Witam Was z tej strony Hodowla Zwierząt. W tym odcinku włożymy sobie jaja kacze do inkubatora. Jest ich tutaj prawie 30, 27 sztuk. Tu są takie ładne zielonkawe 3. To na pewno są od kaczki bieguski. Możecie zobaczyć pod światło, o. To najbardziej zielone jest. Są tu między innymi właśnie od biegusek, czubatych, od francuskich, to jest od francuskiej. Tu jest małe od czubatej kaczki, jest mniejsze jajko. Tu również możecie zobaczyć podług wielkości. Też zależy od kaczki, jaka znosi jakie, ale no widać, że to jest od bieguski takie malutkie. A tutaj do porównania wam takie dam, o. To już jest inna wielkość i te większe znosi francuska. No, tak więc tak się prezentują kacze. Tutaj są 4 od indyka, jeszcze mi zostało, gdyż kura mi siedzi na indyczych, indyczka. Tu już te 4 doniosła, więc ja również wrzucę do inkubatora. Są również kurze jaja, jest 23 sztuki. Są tu od różnych kurek, od brodaczy antyserbskich. Jeśli będę miał ich zdjęcia, to wam wrzucę je, jeśli nie, to z internetu jakiś znajdę, więc takie okrągłe są od brodaczy antyserbskich. Tutaj są małe od karzełków holenderskich. Tutaj znalazłem gniazdo od Feniksa, to są Feniksa jaja. No od innych kochimów miniaturowych. Jedne tutaj, niektóre są z tych malutkich takich też, to jest od bojowca nowoangielskiego. Takie mała kurka jedna mi została tylko i znosi jajka. Mam nadzieję, że coś się z nich wykluje. Inne są, pierwsza partia, która była włożona, są w inkubatorze, zaraz wam je pokażę. Tutaj są jaja te, co mi mają się niedługo kluć. Tu jest kilka terminów. Tutaj te 29 marca wkładałem, jak widzicie. Dzisiaj jest 30 dzień, już dwie dziurki są. Te wkładałem później, nie pamiętam kiedy, gdyż co zakupiłem sobie nowe kaczki francuskie, to pani mi dorzuciła od nich jaja i tak wrzuciłem. Tutaj również te z kreskami takimi i te garbonose od gęsi były w innym inkubatorze, który zaraz wam pokażę. No ale gdyż prześwietliłem jaja, no i oczywiście w gęsi było mało zalężonych, wywaliłem, to nie chciałem, żeby dwa inkubatory na marne chodziły, więc z tamtego tutaj przełożyłem. No i tutaj niedawno włożyłem, bo około półtora tygodnia będzie, jak są właśnie te kurze jajka. Niektóre są większe, niektóre mniejsze. Staram się ich nie myć, gdyż nie myje się kaczych jaj, chyba że są, można umyć świeżo po włożeniu do inkubatora. Tu niektóre te nie miałem kiedy umyć, więc od razu wrzuciłem, ale to im nie przeszkadza. Tu niektóre są brudne z tego, że wcześniej co się kaczuszki kluły, no to pobrudziły je trochę, ale to nie szkodzi. Więc mówię, tutaj się dwie będą kluły. Jak mi się uda nagrać, jak się wyklują, to wam pokażę.
Tu są jaja w tym drugim inkubatorze. Są tu od kaczek francuskich, czubatych biegusów. Jedno jest od kaczki, od gęsi, przepraszam, białej, owsianej, gdyż od niej jaja, od tej akurat gęsi, która ma 3 lata, żadne z jaj, do których włożyłem, to nie były zalężone. A wiem, że to jajo dzień przed tym była ona deptana przez dwa gąsiory, więc mam nadzieję, że jest zalężone. Zobaczymy, bo może po prostu nie może znosić zalężonych jaj, bo też jest taka możliwość, po prostu może jest za tłusta. No i jedno włożyłem tak na praktykę. No i tutaj dołożę te moje 27 jaj tych kaczych. Te planuję 23 kurze. No i tutaj jeszcze gęsi, które wam pokażę, ale to po umyciu, bo są trochę brudne. Zamknę inkubator. Tu jest termoregulator, taki samoróbka. Tu jest wilgociomierz. Ten inkubator sobie zakupiłem właśnie na internecie, na Allegro. Tutaj widzicie moje terminy, kiedy wrzucałem jaja. To było w lutym, w marcu, 29 marca. Teraz zapomniałem tamtych jaj zapisać, kiedy no mi się kluły, no i nie pamiętam. Tych od tej pani jaja mam zapisane, od kury mam również zapisane, ale tamtych chyba nie zapisałem. Więc nie będę widział, kiedy mają mi się kluć. Te również w tym drugim też prawdopodobnie zapisałem. Te, żebym wiedział, to te jaja, żebym pamiętał, to tak jak w tamtych sobie zapiszę dzisiejszą datę. Dzisiaj jest 28 kwietnia, mniej więcej miesiąc różnicy, bo 30 dni minęło, odkąd tamte jaja wrzuciłem, więc akurat te mi będą się kluły, to te włożę i napiszę sobie z jednej strony plus albo minus, a z drugiej właśnie dzisiejszą datę, więc ja umyję jeszcze gęsie jaja i zaraz się widzimy. Dobra, tak więc jaja od gęsi już umyte. To wiem ostrość i tak. Tu są jaja gęsi, to, to i to jest od tej nowej. Zapisałem sobie garbonosa nowa, żebym wiedział. To jest na pewno od mojej, bo widziałem, jak znosiła. I tak, tu są 5 jajek, które nie wiem, jaka znosiła, bo wszystko jest ładnie, pięknie. Tylko ja mam 27 jaj kaczych, 23 jaja kurze, jeszcze tyle jaj gęsich i 4 indycze. Jest problem takiego typu, że mi to wszystko się tu nie zmieści. No i musimy prześwietlić jaja. Sprawdziłem przed chwilą jedno jajko i można już prześwietlać, widać zalążki, więc na filmie tutaj Wam pokażę, jak się prześwietla, no i będziemy musieli prześwietlić. Sytuacja wygląda tak, na 34 jajka odpadów jest tylko 7 sztuk, w tym 2, można powiedzieć, ja to tak nazywam, zezbukowane jajka, czyli zarodek zaczął się kształtować, żyły zaczęły ładnie tutaj wychodzić i nagle był delikatny wstrząs i żyły się przerwały, no i niestety kurczak nie przeżył. Są to takie dwa jajka, wiecie, jak już tutaj je przewracam, no to mogłem puknąć do drugiego jajka, coś takiego i się przerwało, ale no czasami się tak zdarza.
Jestem zadowolony z tej prześwietlania jaj, gdyż no 7 tylko odpadów, tyle się wykluje kaczuszek. To gęsi jajo jest prawdopodobnie na 99% niezalężone, ale jeszcze zostawię do upewnienia się na tydzień. Mam nadzieję, że mi te jaja inne wejdą do tego. No jeśli nie, no to będę czekał, kiedy się te drugie wyklują i dopiero wtedy wrzucę do niego kolejne jaja. No. Z jednej strony mogłoby być mniej tych pustych, mogłoby w ogóle nie być, bo miałem też takiego trafa, że nie było, no ale cóż no. No a z drugiej strony trochę dobrze, że były chociaż te puste, to będę miał miejsce na te jaja do inkubatora i z tych się chociaż może coś wykluje. Tak więc no co, no, czy ja przechodzę tutaj do zaznaczenia, będziecie mieli w przyspieszonym tempie, jak zaznaczam tutaj sobie jaja, kreślę daty, więc zaraz się widzimy. Dobra, dzisiaj może sobie weźmiemy zielonym mazakiem. No i co, plusik, dzisiaj jest 28, 28.04. O, takie mi 4 wyszło. Dobra, i kolejne jajko. Plusik. 28.0.
W ten sposób będę wiedział, kiedy jaja wrzuciłem do inkubatora, bo często zapominam zapisać, a tak to na jajku jest zapisane. Wiem, z której strony odwracałem, rano odwrócę na plusa, wieczorem na 28. No i będę wiedział, jak obracać, a i też będę znał datę, kiedy je wrzuciłem. 8.07. Tak szybciutko piszę, żeby tylko było, żeby było widać, że chociaż jest. Tak na jednym jajku. Na samym pierwszy raz, jak inkubowałem w tym roku, to pisałem sobie sam plus i minus tylko, bo tutaj na kartce, tak jak widzieliście, to sobie zapisałem datę, ale teraz niedawno rzuciłem jaja i też mówię, a reszta jaj jest data napisana i plus, to sobie zrobię plus, minus, bo jak wiecie, też wiem, kiedy dane jajko będzie się kluło, bo nie zawsze pełen inkubator jest z jaj tego samego dnia, no bo przykładowo w inkubatorze się mieści 60-70 jaj, a tyle jaj nie chcę ciągnąć, znaczy, jakby to powiedzieć, nie chcę tak długo trzymać, aż się te jaja nazbierają, no bo wtedy będą też za stare i już mniej kaczuszek się z nich wykluje. To przykładowo sobie po 3 razy wrzucę, na 3 razy. No i tak to mam chociaż zapisane, a że o, te będą się kluły teraz, te później i będę wiedział, no. Tak więc tak to wygląda. Tak brzydko piszę, tylko wiecie, żeby było zaznaczone, to od biegusa widać. 0,4. Od francuskich i tych czubatych są, ale szczerze to umiem odróżnić, ale nie da się w 100%, no bo sami wiecie, to jest może być od czubatej, ale może być od francuskiej. Francuskiej są trochę większe jaja, ale gdy młoda francuska znosi, wyglądają tak jak jajka od kaczki czubatki. No i oczywiście nie będzie dużo tutaj jaj od kaczek czubatki, przepraszam, od kaczki czubatki, no bo przecież mam tylko jedną, nie? Więc większość jest tu francuskich. Tak jak na tamte klucie, to mi się sporo wykryło tych z czubkiem. Kilka dni sobie, kilka dni zbierałem, codziennie ona akurat znosiła. Więc się wykluły kilka biegusów, 3 biegusy są, tak jak widzieliście na poprzednich filmach. 3 białe, jeden taki brązowy. Zostaną one u mnie w hodowli. Te, co teraz ja wrzucam, jeśli się wyklują jakieś biegusy, czubate, może będę miał ich więcej, białe jakieś czubkiem, może ja i sprzedam. Jeśli będziecie chętni, może sprzedam, ale nie podkreślam, że sprzedam, może zobaczymy, co też przyniesie, na razie nie zapeszać. Dobra, te skończyłem już, 28.04. Dobra, to ja zaraz się z wami widzę, tu odłożę je. Tylko tak, jest sprawa takiego typu teraz. Dobra, zaraz się widzimy, odłożę je tu.
Teraz dam gęsie. Gęsie są o wiele większe. I tak, na razie... O, co tu położę? Jeszcze jedna kaczka. I tak na początku na pewno sobie te od garbonosy wezmę, wrzucę. Tutaj lepiej się pisze, bo jest większe. Od garbonosy to na pewno pójdą, bo bardziej, jakby to powiedzieć, garbonosy są częściej zalężone niż od tych białych, gdyż garbonosy cały czas chodzi z tą swoją i ją depcze, a u białych, wiecie, jest jeden gąsior i trzy te gąski. O, co ja piszę trzy. To tak nie zawsze są wydeptane. Teraz tamte dwie gąski mi siedzą na bodajże 9 gęsi i tam 8 czy też 9 kaczych od kaczek jest. Więc może coś wyklują, dwie usiadły. Nie jestem z tego zadowolony, bo lepiej jakby sobie jedna usiadła, na spokojnie by sobie je wysiedziała, koło 14 gęsi bym jej wrzucił, ale no tak to co no. Miały więcej oczywiście, tylko pozbijały. To pomalujemy. Te 8.04. I teraz tak, na początku włożę sobie właśnie te gęsi, o jeszcze te 4 indycze. Wrzucimy, zaryzykujemy, jak się wykluje chociaż dwie, to sprzedam je. O, tu jeszcze widać przedostatnie jajko. Może usiądzie. Najwyżej kaczę podrzucę, jak będę miał jakiś. O czym ja to gadałem?
Jak pamiętacie, w tamtym roku miałem dużo tych małych indyczków. No i niestety wpakowała mi się łaska. No i chcąc nie chcąc, większość z nich mi wydusiła. Łaska czy szczury. Większość z nich oczywiście też padła. No bo wiecie, to jak indyki są bardzo, jakby to powiedzieć, po prostu nie mogą mieć wilgotno, nie mogą mieć mokro, nie mogą mieć za zimno. No i to są bardzo wymagające stworzenia, więc raczej wszystkie małe indyki, które będę miał, będę sprzedawał. Tu są od Haliny te jaja, ale jeszcze wam, tak jak wam mówiłem tutaj w inkubatorze obok, prześwietliłem to jajo, no i nie jest zalężone, więc można z tego wywnioskować, że Halina po prostu gąsiory ją depczą, a po prostu nie znosi zalężonych jaj. Możecie mi teraz napisać w komentarzu, czym może to skutkować. Bardzo wam podziękuję w następnym filmie, jak mi tutaj odpiszecie, jeśli jesteście wprawieni w hodowli gęsi. Ona ma około już 3 lat. Zamieniłem się z taką panią, bo ona kupiła sobie na targu dwie gąski. Myślałem, że to będzie parka, ale okazały się dwie gąski. Ja idę młodego mojego gąsiora. Ona mi dała tą gąskę, tam jej trochę dopłaciłem, bo on był młodszy. No i myślałem, że coś z tego będzie, no ale niestety no nie są zalężone. No nie opłaca się ich wrzucać do inkubatora, jak wiem, że i tak nie są zalężone. Już od niej około 20 jaj włożyłem do inkubatora i ani jedno nie było zalężone, a przy niej cały czas chodzi biały gąsior, jeszcze garbonosy ją czasami wydepcze, więc nie wiem, czym to może skutkować w inkubatorze. To, co jajko jedne wsadziłem specjalnie, żeby zobaczyć, czy będzie zalężone, bo widziałem, że w ten dzień garbonosy ją wydeptał i biały kilka razy, pilnowałem i na drugi dzień to jajo zabrałem. I mówię, na pewno jak będzie zalężone, to wrzucę je, jak nie, no to najwyżej będę brał te jaja do placka. Od razu mogę obalić mit, który niektórzy mówią o nim, że kacze jaja i jaja gęsi nie nadają się do niczego, tylko na kluski z jajkiem. Otóż obalam ten mit. I ja osobiście, jak zaczynałem hodowlę kaczek, miałem dużo jajek od kaczki francuskiej i moja mama tak piekła placki, robiła schaby na jajko, no jajko chlebie, nie wiem jak to się u was może nazywa, po prostu jajko nasączone chlebem i smażone na patelce, jajko sadzone, każde było dobre, nie ma różnicy między kaczym a kurzym jajkiem, jedyna różnica jest w konsystencji. Kurze jajko ma okrągłe żółtko i okrągłe białko i ono jest takie, można powiedzieć, rzadkie, a u gęsi i kaczki żółtko jest również okrągłe, ale białko jest właśnie takie jajowate jak jajko, no i ma taką gęściejszą strukturę, przepraszam. No i jest bardziej białe, ale tak to nie ma różnicy, ja zawsze sobie biorę je i każdy mówi, o bo to kacze, to nie weźmiemy, bo to niedobre, a i mi bardzo smakują, nawet lepiej niż kurze jaja smakują. Więc no, to by było na tyle z takiej ciekawostki, co ja o tym myślę, możecie inaczej myśleć, ale ja wam obalam ten mit. Jeśli nie próbowaliście jaja kaczego, bo ktoś was zniechęcał do tego, że jest niedobre lub gęsiego, polecam, spróbujcie, dla mnie nie ma żadnej różnicy. Tak samo w jaju przepiórczym, kurzym, innym. Jajo to jajo. Tak więc no, jajo wrzucimy teraz je do inkubatora. Jakoś sobie uszykuję tutaj statyw i do inkubatora sobie je wrzucimy. Może tak nawet uszykuję. Po co mam przestawiać? Dobra. Otworzymy. Jest tak, tutaj jest od tego termoregulatora i od tego wilgociomierza, czy jakoś tak, to tutaj te kabelki się tak walają. Trzeba je schować. Teraz tak. Jest minus, czyli minus w tym przypadku będzie to 28 kwietnia. Już wrzucam sobie jaja. Zobaczymy, ile miejsca starczy, czy opłaca się kurze jaja wrzucać. Raczej nie starczy. Zobaczymy. I jeszcze co tu bym chciał wam powiedzieć. Ludzie mówią właśnie, żeby nie myć jaj kaczych. Ja w tamtym roku myłem i kluły się dobrze, ale wiem, że mogą mieć, jakby to powiedzieć, nie mają wtedy naturalnych bakterii, przez które przebijają się przez skorupkę. Więc jeśli jest jajko brudne, jeśli nie jest brudne, to go nie myję. Ja nawet jak jest trochę, to go nie myję, a jeśli jest bardzo brudne już tak naprawdę, bo wiecie jak to kaczki czasami zniosą pod grzędą, to wtedy przed samym wrzuceniem do inkubatora je myję.
Możecie mi napisać, czy dobrze robię. Ja tak słyszałem właśnie, żeby tak robić, więc tak robię. Przed samym wrzuceniem do inkubatora myję i wtedy nic jajkom się nie dzieje. Bo właśnie niektórzy polewają wodą, skraplają je. Mam również taki, jakby to powiedzieć, taki, nie wiem jak to się nazywa, coś takiego. No i to psikam na jaja, żeby były wilgotne za każdym przewracaniem. No i tak każdy mówi, że to musi być, bo to kaczki muszą mieć wilgotne jaja. Ja przez już około 3 lat mam kaczki i takich rzeczy nie robiłem. No 3 lat może przesadziłem, 2 lata mam kaczki i takich rzeczy nie robiłem i mi się kluły. No ale zacząłem testować. No i nie wiem, czy to skutkuje tym, bo większość jaj jest niezalężonych przez to, znaczy kaczuszka się nie rozwija. Nie wiem, czy jest przez to, czy po prostu kaczory nie depczą. Możemy od razu sobie tutaj te gęsie. No ale cóż, no podlewam, jakby to powiedzieć, podlewam je. Kurczę, te gęsi mi mogą się nie zmieścić. Mogą mi się nie zmieścić. Od tej garbonosej wrzucimy. No i tak, no polewam te jaja. Zostawiałem je na chłodzenie, bo również mówili, że ludzie, że należy jaja chłodzić tam po 15 minut dziennie, coś tam, bla, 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 że to musi tak być. Ja tak nie robiłem w tamtym roku, 2 lata temu i kaczki miałem, ale również zacząłem tak robić i połowa jaj było niezalężonych, więc zrezygnowałem z tego. Dobra, wiem, że tak się nie robi, ale już zaznaczyłem sobie te jaja. Tu je może tak położę. Kurczę, nie mieszczą się. Dobra, pokażę wam. Dobrze, że tych nie zaznaczyłem, bo bym nie wrzucił. Tak się prezentują. Złożę sobie statyw, o proszę bardzo. Tutaj jest wilgociomierz. Nie wiem, czy to dobrze mówię, ale o. Tutaj tak włożymy pomiędzy jaja. Trochę sobie z wami pogadałem. Tu jest od temperatury. No i tu są gęsi jaja kaczych. Ładnie się prezentuje, taki ładny kolor. Tu sobie będę widział, że na niebiesko są te starsze. No tu niektóre zielone, bo mi niebieski trochę przestał wtedy pisać, bo niepotrzebnie mokre jaja pisałem. No i tak to wygląda, no. Teraz nie będę ich zraszał wodą, gdyż są zimne i one same puszczą wilgoć, więc wieczorem nie będę ich przewracał, dopiero z samego rana. Ja już zamknę ten inkubator. Może tutaj położymy tak statyw. Zamknę ten inkubator, żeby już jaja się nie chłodziły. Trzeba przycisnąć, bo to jest taki prowizorka, można powiedzieć. Dobra. Jest zaciśnięty. Się prezentuje. Wytrzemy trochę, by się zakurzyło. Ja tutaj temperaturę ustawiłem 37, 4, no na 5 było. Ale to wiecie, to wystarczy delikatnie. O, za dużo.
O, dobra. 37. Widzicie, to tak. O, jest dobrze. 37, no 4, 5 jest super temperatura. Gdyż jak widzicie, to przeskakuje. Więc 37,7 jest ta temperatura. Tutaj jest, bo w garażu jest również chłodno, tutaj w tym również ustawiłem na temperaturze 37,6, nie 37,7. Gdyż no w garażu jest zimno i mogłyby się przegrzać jaja. Tak więc no ja będę kończył ten film. Te jaja pójdą na patelkę, bo to są od Haliny na pewno. Takie wielkie. Pójdą na patelkę, bo wiem, że nic z nich nie będzie. Jeszcze przejdziemy do małych jajek od kur. No i co kurki, musicie poczekać, no. Jak mi się wyklują tamte kaczuszki, to was wrzucę, no. Tydzień później nic nie zaszkodzi, będziecie się razem z kaczuszkami kluły. Także no, ja będę kończył ten film. Mam nadzieję, że obaliłem kilka mitów, pomogłem wam coś. Nie wiem, co tu by jeszcze powiedzieć. Ja osobiście już jaj nie chłodzę, bo mam same złe skojarzenia. Jak chłodziłem, to mi pół jaj odpadało zawsze, jak nie chłodzę, jest praktycznie wszystkie pełne. No te teraz odpadły 7, ale no to tak jest w miarę jeszcze ładnie. Podlewam tą wodą je, no nie wiem, podlewam, opryskiwam tym psikaczem rano i wieczorem i zobaczymy, co to będzie. Jeśli się wyklują, to zobaczymy film. Tu możecie widzieć, to są lampki akurat do kaczuszków, jak się wyklują, już mam tutaj taki zapas. Tak więc no, zostawcie standardową łapkę w górę, subskrypcję, jeśli wam się podoba maraton. Koniecznie skomentujcie każdy film, czy każdy komentarz czytam. Bardzo jestem wam wdzięczny, możecie mi doradzić, dlaczego te gęsi jaja mogą być niezalężone. Moja teoria jest taka, że po prostu gęś przez 2 lata jak nie była, gąsior ją nie deptał i ona po prostu się zapasła, bo u mnie też trochę tutaj jedzenia dostaje. No i po prostu nie dochodzi do zalężenia. Jak znosi jaja, więc... Znaczy no, jak się tam kształtuje, nieważne. Po prostu nie dochodzi do zalężenia i dlatego są niezalężone jaja. I prawdopodobnie ją sprzedam, no bo chyba, że zostawię ją tylko na jaja, ale no już lepiej ją zamienić na inną gęś, która znosi zalężone, bo w przypadku, kiedy nie będę już chciał do jedzenia ich, no to mogę zawsze do inkubatora. Tak więc no, ja będę kończył ten film. Tak jak mówiłem, zostawcie łapkę, udostępnijcie ten film, żeby do jak największej ilości osób trafił. Subskrypcję z dzwonkiem, jeśli jeszcze tego nie zostawiliście, jestem wam bardzo wdzięczny, bo na ten moment, jak to nagrywam, wy to kilka dni później odbierzecie ten film, no gdyż wiecie, mam dużo lekcji, ale no chcę kilka filmów mieć w zapasie, tak 2-3, żeby no wstawić wam na ten maraton codziennie ten film, żeby był, żeby nie przeciągał się z czasem, więc no, ja jak na dzień dzisiejszy jest 28, wy może będziecie w maju już go oglądać, <laughs> więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie.
Oj, nie powiedziałem, ile jest subskrypcji, zapomniałem, ja zawsze zapominam. Jest na ten moment, jak dobrze pamiętam, 3683, coś takiego, jak sprawdzałem kilka godzin temu, więc mam nadzieję, że jak oglądacie ten film, już jest 3600 albo 3700, o tak, bardzo bym chciał, no ale zobaczymy, czy to się spełni. Tak więc pozdrawiam, do zobaczenia, no i cześć.